Świeczkowski, Kaczyński, Giertych. Oni wszyscy ogłaszają tak naprawdę rozpoczęcie zamachu stanu. Do całej tej stawki włącza się nie kto inny jak Krzysztof Stanowski. Moje pytanie jest proste, a odpowiem na nie na końcu tego materiału. Który z nich tak naprawdę robi z siebie politycznego debila? Obywatelki i obywatele Po- Polskiej Rzeczypospolitej Pisowskiej. Bliski współpracownik Andrzeja Dudy, bardzo bliski, były rzecznik Andrzeja Dudy wraz ze swoją żoną dostali zarzuty w aferze Collegium Humanum i tam nie tylko chodzi o lewe dyplomy. Mentzen został zaorany. Kiedy ja mówiłem Mentzenowi, że jego analizy są mm, nie za wiele warte, dostałem pozew. Dlaczego Mentzen dzisiaj nie grozi pozwami i to bardzo szybkimi pozwami innym ludziom?
Może poseł Mentzen opowie nam, jak zebrał od Polaków dwanaście milionów złotych przez fundację rodzinną, żeby nie płacić podatków.
Obywatele i obywatelki Rzeczypospolitej Pisowskiej, zwracam się dzisiaj do was jako działkowiec, który w życiu nie przekopał ogródka. Zwracam się do was dzisiaj jako premier, który w życiu, jako premier narodu, który w życiu nic nie zrobił dla tego narodu. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią, ale spokojnie, ta przepaść jest na mojej działce. Obywatelki i obywatele Po- Polskiej Rzeczypospolitej Pisowskiej, zwracam się do was jako działkowiec, który nigdy nie uprawiał działki, jako szef rządu, który nigdy nie miał pojęcia o, o rządzeniu. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią, ale nie martwcie się, ta przepaść jest na mojej działce. Cały dorobek naszych ośmiu lat rządów trafił właśnie w tę przepaść. Miliony aut elektrycznych, setki tysięcy mieszkań, stocznie, huty, elektrownie, fabryki aut elektrycznych, to wszystko, co... A czekaj, to wszystko, co podpieprzyliśmy. Nie, nie, dobra. To wszystko, co wam wybudowaliśmy, dzisiaj złowieszczy rząd Tuska odbiera. Drodzy obywatele zapierdzielający za miskę ryżu, czy pamiętacie te dni, kiedy strumień gotówki płynął szeroko z Funduszu Sprawiedliwości, Funduszu Leśnego oraz Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych? Pamiętacie te ciepłe chwile w Dominikanie lub na Cyprze? Dzisiaj już tego nie zaznacie, gdyż władza jawnie nawołuje do zniszczenia i odbierania swobód obywatelskich.
Tak, proszę Państwa, wprowadzamy zamach stanu. Dzisiaj wszystkie, w związku z tym posłanki będą w mundurach na sali sejmowej. Taka jest decyzja kierownictwa klubu. Mam nadzieję, że to zrealizują. Będzie to symbol władzy Donalda Tuska nad naszym zmilitaryzowanym od dzisiaj.
Rozwścieczony tłum idzie. Marsz na ka- wróć, marsz na pałac prezydencki ulicami Warszawy przechodzi.
Szanowni Państwo, czternaście lat i osiem miesięcy temu doszła do doszło do wielkiej zbrodni, zamachu na samolot.
Wszyscy zniesmaczeni i, zdry- i zdegustowani, wszyscy zdruzgotani tym, co dzisiaj dzieje się wśród naszych rządzących. Wielki ciężar odpowiedzialności, jaki spada na mnie w tym tragicznym dla naszej ojczyzny momencie. Obowiązkiem moim jest wziąć tę odpowiedzialność na własne barki i śladami największych polskich Polaków, Romanowskiego, Schmidta oraz wielu innych, walczyć z okupantem na obczyźnie. Ogłaszam więc, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wyzwoleńcza Rada Obrony nas, pisowców. W skrócie jest to symbol, gdyż ruda wrona orła nie pokona. Nie będzie nam mówił Tusk i Angela Merkel, co mamy robić. Nie będzie nam Putin krzyczał, co mamy jeść i gdzie jeździć. Chcemy, to pojedziemy na Białoruś, a może nawet na Węgry. Drodzy rodacy, WRON działa. Nie bójcie się, wpłacajcie pieniądze. Niestety najwięksi nasi strategzy oraz ludzie honoru, szczyt naszej elity politycznej i taktycznej musiał wyjechać na uchodźstwo. Dlatego wzywam was po raz kolejny. Nasze fundusze nie są już nasze. Odebrali nam Fundusz Sprawiedliwości. Dzisiaj musimy zwrócić się do waszych portfeli, aby nasza walka dalej trwała.
Śląskiego, z Matki Bożej Strażniczki Wiary, Bedonia, Matki Królowej Polski, z Białej Podlaskiej, Świętego Antoniego, z Białej Rawskiej i Rawy Mazowieckiej.
Generałowie Schmidt, Ziobro, Romanowski, Michałek oraz inni pod moim skromnym przywództwem. Bądźcie twardzi, walczymy każdy na innym terytorium, od Białorusi po Indonezję i nikt nam nie powie.
Nas nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
WRON nie zastąpi rządu, nie zastąpi konstytucji ani prawa. WRON staje się prawem i konstytucją pisowskiego rządu na uchodźstwie trzymanego w moich rękach, jakem Mateusz Morawiecki, działkowiec. Drodzy rodacy, WRON mówi wam także, niech w tym umęczonym kraju, który zaznał już tyle klęsk i cierpień, poprzez czternaście miesięcy jesteśmy represjonowani i ścigani. Kobiety są nękane na komisariatach Podejrzewane o aborcję. Niech w tym kraju, który tak wiele wycierpiał, nigdy więcej nie przelała się krew polskiej kobiety. Obywatele i obywatelki, czekajcie, nie, tamto to chyba oni robili. Dobra, nieważne, idziemy dalej. Obywatele i obywatelki, niech w naszej ojczyźnie już nigdy nie zginie żadne dziecko zaszczute przez polityczne kanalie ze Szczecina, ani nie będzie zamordowany żaden prezydent przez oszalałego z nienawiści człowieka motywowanego goebbelsowską propagandą płynącą wprost z T V P.
To mówiłem ja, Jarząbek Wacław, trener drugiej klasy.
I faktycznie, słuchajcie, moi drodzy, można by było z tego się jeszcze długo śmiać, można by było się z tego napierdzielać, bo to, co ci indolenci polityc-, polityczni, te tak naprawdę umysłowe eunuchy wygadują i wyrabiają, no to naprawdę nie, nawet już nie woła o pomstwę do nieba. To wyraźnie pokazuje, że oni, kiedy się ich oderwie od żłoba i zabierze pieniądze, panicznie zaczynają działać.
Chcę powiedzieć, że w moim, w moim, w moim najgłębszym przekonaniu mamy do czynienia w chwili obecnej z pełzającym zamachem stanu.
Bo w całej tej narracji, że mamy pełzający zamach stanu, że mamy to czy tamto, nie można zapomnieć o jednej rzeczy. Ci ludzie zostali oderwani od koryta. A kiedy oderwiesz kogoś od koryta, zabierzesz mu pieniądze, zabierzesz mu apanaże, to w tym momencie on staje się nagi i bezbronny. A kiedy staje się nagi, bezbronny, to jedyne, co mu przychodzi do głowy, to zaatakować. Nie zawsze rozsądnie, nie zawsze mądrze, nie zawsze z sensem. Znaczy w ich wypadku to zawsze bez sensu, niemądrze i tylko żeby udowodnić, że chodzi o pieniądze. Niestety w naszej politycznej stratosferze pojawiają się ludzie, którzy naprawdę zaczynają mocno zasługiwać na tytuł debila roku. Nawet nie dzbana roku, bo dzbanem roku pewno ktoś z PiSu będzie, ale Krzysztof Stanowski swoim drugim wystąpieniem jako kandydata na prezydenta udowadnia, że on niewiele różni się od tych, którzy dzisiaj krzyczą, że w Polsce jest zamach stanu.
Jako prezydent mam zamiar rządzić przez następne dwanaście lat, na co składają się dwie demokratyczne kadencje i dwa lata uzurpacji tego urzędu.
Ten człowiek, Krzysztof Stanowski, jest inteligentnym dziennikarzem, ale wyraźnie jako polityk robi sobie jaja z polskiej konstytucji. On udowadnia, że człowiek, który ma duże zasięgi, może nabijać się z polskiej konstytucji. Słuchajcie, ja wam powiem tak, dla mnie to, to nie jest jakaś tam czerwona książka. Dla mnie to jest konstytucja. Nie będę nad nią płakał jak Hołownia. Ale w tymże dokumencie, nadrzędnym akcie prawnym jest wyraźnie napisane, prezydent ma dwa razy po pięć lat kadencję. I jeżeli Stanowski w momencie, kiedy pisowskie plemię mówi o zamachu stanu, wychodzi i daje swój materiał, którym mówi, że on będzie uzurpował sobie prawo do dwunastoletniej kadencji, to tylko i wyłącznie udowadnia nam wszystkim, że musimy walczyć dalej, aby debili, hipokrytów, hejterów, ludzi nienawistnych, żądnych tylko i wyłącznie władzy i pieniędzy, od tej władzy i pieniędzy odspawać. I na koniec, dla każdego z was, jeżeli nie mieliście okazji mieć tego dokumentu w swoim domu, a co więcej, nigdy go nie przeczytaliście, to tutaj jest link. trzydzieści parę złotych kosztuje konstytucja. Tak jak miałeś Biblię albo masz Biblię w domu, tak samo powinieneś mieć, człowieku, konstytucję. Ja mam jedno i drugie. Konstytucję przeczytałem trzy razy, minimum trzy razy. I doskonale wiem, że jest to akt, za którego złamanie powinno się iść na długie lata do więzienia. Dzisiaj rano na polecenie Śląskiego Wydziału Zamiejscowego do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji P K gov kropka P L w Katowicach agenci C B A gov kropka P L zatrzymali Błażeja S., byłego rzecznika prasowego prezydenta R P, sekretarza stanu w kancelarii prezydenta R P. Po zakończeniu czynności procesowych mężczy-, mężczyzna zostanie przewieziony do Wydziału Zamiejscowego Prokuratury Krajowej w Katowicach. Zatrzymanie ma związek ze śledztwem C B A w sprawie nieprawidłowości w Collegium Humanum. Teraz ciekawostka. O zarzutach, które mu postawiono, dowiecie się za chwilę, zaraz wam powiem. Ale wyobraźcie sobie, że dostajecie informację od znajomego. Ty słuchaj, zapłacisz w tej instytucji dziesięć tysięcy, plus minus, dostaniesz M B A, w ogóle wiesz, tam jest taki gościu, on się chyba Krasulski nazywa, czy jakoś tak, on jest w ogóle po podstawówce, a zrobili mu doktora honoris causa, doktorat, chłopiec po M B A-ach, po magisterce, po wszystkim, a w życiu nie poszedł wyżej niż szkoła podstawowa. I to taki, wiecie, pisowski czołowy, e, gość, który wytrzepuje zawsze Jarosławowi Kaczyńskiemu łupież. Więc jeżeli macie instytucję, która nadaje tytuły naukowe, daje dyplomy, tylko i wyłącznie za pieniądze, nie trzeba tam nic kurna robić. Ja sam znam ludzi, nawet z koalicji piętnastego października, znam ze dwie o trzy osoby, które mają tytuł z Collegium Humanum i w życiu nie były na uczelni. W życiu poza wpłaceniem pieniędzy nie zrobiły nic, żeby ten tytuł dostać.
To jeżeli jest taka uczelnia, to na jaką cholerę jeszcze chcesz dawać łapówki, czy to finansowe, czy gwarancyjne własnego urzędu, który piastujesz? Dlaczego jeszcze poniżasz się do tego, żeby zgwałcić urząd, który człowieku piastujesz, bycia ministrem w kancelarii prezydenta R P, tylko po to, żeby sobie i żonie załatwić lewy tytuł? Wystarczyło zapłacić, poczekać pięć miesięcy i by się miało, co się chciało. Błażejowi S. prokurator przedstawił cztery zarzuty dotyczące wręczenia byłemu rektorowi Collegium Humanum Szkoły Głównej Menedżerskiej Pawłowi Czy korzyści majątkowych oraz osobistych, a także obietnicy udzielenia korzyści osobistej w zamian za uzyskanie poświadczającego nieprawdę dokumentów w postaci świadectwa ukończenia przez Błażeja S. oraz Sandrę S. studiów podyplomowych Executive Master of Business Administration bez jakiegokolwiek faktycznego odbycia, podała Prokuratura Krajowa. Jeżeli by chodziło tylko o spełnienie czyjegoś ego, czyli powiedzenie, och, mam M B A, och, jestem wyżej niż jakiś tam licencjat czy magister, bo mam M B A. Ale nie, tym pazernym ludziom w PiSie zawsze chodziło o pieniądze. Błażej S. z tym dyplomem poszedł do pracy w Orlenie, jak i w innych spółkach Skarbu Państwa. Nie miał tego obowiązku, bo tylko i wyłącznie członkowie rad nadzorczych musieli mieć tego lewego M B A, żeby dostać się. On poszedł do zarządu i machał tym świstkiem po to, żeby go zatrudnili, żeby powiedzieć, no słuchajcie chłopaki, ja wam trochę standard podniosę. Jak Obajtek jest po podstawówce czy tam po liceum, to ja wam podniosę trochę średnią wykształcenia w zarządzie. W całą tą aferę Błażej S. wpierdzielił swoją żonę, która pewno też wykorzystywała ten dokument w różnych instytucjach tylko po to, żeby dostać więcej pieniędzy, żeby mieć więcej szmalu i żeby więcej i głębiej i mocniej wydymać polski skarb państwa. Żonie byłego rzecznika prezydenta Sandrze S. prokurator przedstawił trzy zarzuty. Jeden dotyczy użycia w czasie ubiegania się o pozycję do pracy w Banku Gospodarstwa Krajowego poświadczającego nieprawdę dokumentu w postaci świadectwa ukończenia studiów podyplomowych M B A. Pomimo tego, iż studiów takich faktycznie nie odbyła. Pani Sandra oraz jej mąż nie spełnili swojego marzenia o tytule naukowym. Oni spełnili swoje marzenie o tym, żeby czepać gruby hajs na podstawie lewych dokumentów. To jest dokładnie tak samo. Jeżeli, jeżeli dla was to jest nic, to wyobraźcie sobie gościa, który właśnie został też aresztowany za to, że w internecie przedstawiał się jako lekarz, który ukończył studia w Stanach. W Polsce leczył terminalnie chorych ludzi.
Miał lewe, wydrukowane na drukarce papiery, nic nie stanowiące o jego umiejętnościach. Czy taki gość, który na lewo leczy ludzi, na lewych dokumentach, różni się czymś od Błażeja i Sandry S? No nie! Jeden i drugi dokument to jest fałszywka, którą sobie dupę można podetrzeć, a nie mówić, że się ma studia skończone. Prokuratura natomiast informuje, że podejrzani złożyli wyjaśnienia, a następnie prokurator zastosował wobec Błażeja S. oraz Sandry S. środki zapobiegawcze w postaci poręczenia majątkowego w wysokości odpowiednio sto tysięcy złotych i czterdzieści tysięcy złotych, dozoru policyjnego oraz zakazu kontaktowania się z określonymi osobami. Przyspieszenie rozliczenia moim zdaniem bardzo dobrze idzie. I nie możemy narzekać, że nic się nie dzieje, bo kurna każdego dnia coś się dzieje. Dzisiaj tak naprawdę wiemy, że wczoraj zabrano się za krąg przyjaciół królika ze stajni Andrzeja Dudy. Co sam Duda na to?
No takie mam niestety wrażenie i to mi się bardzo nie podoba.
Głos w całej tej sprawie zabrała też nie, zabrał też nie kto inny jak nowa rzeczniczka Andrzeja Dudy. Głos w sprawie zatrzymania S zabrała też rzeczniczka prezydenta Andrzeja Dudy. Tfu! No nie mogę w jednym zdaniu mówić prezydenta i imię i nazwisko tego człowieka, bo mi to nie przechodzi. Diana Głownia. Podchodzimy do sprawy ostrożnie i z dystansem, podkreśliła. Zaznaczyła, zaznaczyła, że komunikat rzecznika ministra koordynatora służb specjalnych jest lakoniczny i że obecnie niewiele wiadomo o sprawie, a K P R P, czyli Kancelaria, Kancelaria Prezydenta Rzeczypospolitej, w takich sytuacjach nie podejmuje się oceny sytuacji. No jasne. Co mają podejmować sytuację, jak pewno takich Błażejów S będzie u Andrzeja trochę więcej i za chwilę kolejne zaczną kwiatki wypływać? dwanaście milionów kwiatków też wypłynęło właśnie na a nie kogo innego jak Sławomira Mentzena. Jeżeli Sławomir Mentzen kiedyś, parę miesięcy temu, w ciągu dwóch dni był w stanie wysłać mi taki dokument wzywający mnie do zaprzestania naruszania jego dóbr osobistych, bo jak nie, to pójdzie ze mną do sądu, a ja tylko powiedziałem własną opinię na temat jego analizy, no to dlaczego ten sam Sławomir S. nie idzie w trybie wyborczym z posłem, z posłem Ćwikiem do sądu? Zanim pokażę wam dalszy materiał, pamiętajcie, subskrybujemy, komentujemy i lajkujemy, a w komentarzu mi napiszcie, czy przyspieszenie rozliczeń poszło aż tak daleko, że zaczynają się zabierać za ciemne sprawki Andrzeja Dudy? Tak lub nie. To mi wystarczy.
Poseł Mentzen ostatnio chwalił się, że dużo i szybko zebrał. Może poseł Mentzen opowie nam, jak zebrał od Polaków dwanaście milionów złotych przez fundację rodzinną, żeby nie płacić podatków.
Na reakcję Sławka Mentzena, przepraszam, na reakcję pana Sławomira Mentzena, kandydata na prezydenta, Nie prezesa spółki Mentzen S A, kandydata na prezydenta. Zaznaczam, ze względów procesowych, panie Mentzen, ja się nie czepiam pana analiz, ja tylko mówię. Sławomir Mentzen, kandydat na prezydenta. Czyżby pan miał dwanaście milionów powodów w swojej fundacji rodzinnej, aby tak naprawdę załatwić sobie kolejny immunitet? Czyżby bycie prezydentem to nie była chęć działania dla Polski, a tylko ucieczka na parę lat przed odpowiedzialnością? Pana reakcja na sali sejmowej jest bardzo wyniosła.
Panie pośle Mentzen, tyle są warte pana obietnice?
Panie Sławomirze, jeżeli do tej pory nie ma pan oleju w głowie i tym stukaniem w łeb chce pan udowodnić, że sobie pan ten olej tam wtłacza, to ja powiem tak, przy czterdziestce już jest za późno na olej w głowie. Naprawdę już jest za późno. Teraz już trzeba by było korzystać z tej wiedzy i z tego oleju, a nie próbować go sobie tam wtłoczyć. Jeżeli poseł Ćwik wychodzi i pana szkaluje, kłamie, wręcz zachowuje się jak ostatni hejter, to ma pan naprawdę szybką ścieżkę do tego, aby swoje imię, nie powiem dobre, bo nie ma pan dobrego imienia, aby swoje imię oczyścić.
W moim wczorajszym wystąpieniu pan poseł Mentzen zarzucił mi publicznie kłamstwo. Panie pośle Mentzen, jeżeli pan twierdzi, że kłamię, to przysługuje panu tryb procesu wyborczego.
Ale skoro pan nie robi tego w trybie wyborczym, to czyżby to oznaczało, że poseł Ćwik się nie myli? Czyżby to oznaczało, że pan celowo chciał wydymać Polaków tylko po to, żeby nabić sobie kasę w swojej fundacji rodzinnej, później zawinąć spółkę, ogłosić jej upadłość, a kasę w spółce zostawić? Czyżby chodziło o to, żeby faktycznie, jak mówi poseł Ćwik, na swojej popularności i kampanii politycznej zrobić kapitał prywatny, osobisty? No bo jeżeli tak było, to naprawdę jest to jeden obok Amber Gold z lepszych skamów finansowych. Co prawda do Amber Gold panu daleko, bo tam z osiemset pięćdziesiąt było milionów, pan ponoć tylko dwanaście, ale tak czy siak jestem naprawdę pełen podziwu, żeby tak zgwałcić swoje własne nazwisko.
Panie pośle Mentzen, tyle są warte pana obietnice?
Powiem wam, że ja to się nie dziwię, że nikt tych posłów nie traktuje poważnie, bo jak patrzę, jakie tam tuzy intelektu w tej komisji zasiadają, jak widzę tego posła Ćwika, tego Buraka Zembaczyńskiego, to serio.
Panie Sławku, pan mówi, że posłowie są niepoważni. Pan jest jednym z tych posłów. Niepoważnym posłem, takim małym kaziem, który siedzi na sali sejmowej i zamiast skomentować coś, wypowiedzieć się, albo obalić, albo podać do sądu tego Ćwika, to jedyne, co pan może robić i pan robi, to zachowuje się pan jak taki mały Kaziu z trzeciej B. Stuka się pan, pan w łeb, jak ktoś obnaża pana kłamstwa.